Witajcie w moim kolejnym projekcie. Dzisiaj zajmiemy się pokazaniem wam mojej nowej strony internetowej. Wpisujemy www.saiyanie.dbv.pl. Wchodzimy. Google. Ok. Tutaj <laughs> po drugim dniu już jest reklama jakaś, chociaż tyle. Ja zrobiłem tą moją stronę dla mojego sojuszu. Logo zrobiłem sam. No, tutaj wszystko znajdziecie, linki, newsy, artykuły, zdjęcia. No, oczywiście nie wszystko trzeba robić. Zobaczcie sobie, jak zrobicie akurat. Pokażę wam, na której stronie to się, takie właśnie rzecz się robi. Wpisujemy www.dbv.pl. No. Ok, i załóż stronę www. Tutaj wpisujemy na przykład gry, www gry, no gry na przykład, ty zajęte wiem, login swój na przykład żwirek, tutaj Pedzio jako hasło, no i no chyba wiecie, o co chodzi, no to na ten odcinek już koniec, był krótki jak diabli. Dziękuję za